Damian, dużo się teraz mówi o negocjowaniu cen nieruchomości. A może Ty masz jakieś swoje sprawdzone techniki, którymi mógłbyś się z nami podzielić?
Na początku przede wszystkim ustalam cenę minimalną ze sprzedającym. Muszę wiedzieć, jakie mam pole manewru. Druga kwestia, nie odsłaniam wszystkich kart od razu przed kupującym. Muszę wiedzieć, jaką mam przestrzeń na ustępstwa.
To bardzo ciekawe. A co w takim przypadku, gdy strona kupująca wymaga sprawnej odpowiedzi?
To jest zależne od tego, jaka jest indywidualna sytuacja kupującego. Może być tak, że to jest jego sytuacja życiowa, a może być to zwykła taktyka negocjacyjna. Kupujący liczy, że agresywnie negocjując, obiecując szybką transakcję, sprawi, że będziemy w stanie zaakceptować gorszą ofertę. Ważne jest, żeby słuchać kupującego, to co mówi wprost i to, czego nie mówi wprost, a jednocześnie być elastycznym. Może być tak, że ustępstwo w jednej kwestii pozwala odnieść korzyści w innej.
Masz rację, przede wszystkim należy słuchać drugiego człowieka, to bardzo ważne. Bardzo Ci dziękuję za te wszystkie wskazówki, mam nadzieję, że nasi obserwujący je docenią.
Ja również mam taką nadzieję.
Dzięki.